Mamy taki mały ogródek kwadratowy, pole. Możemy zapytać, ile tutaj rośnie trawki. Tu mamy troszkę większy ogródek, również kwadratowe pola z trawą. Jaka jest powierzchnia, ile tej trawy rośnie, albo obwód. Tutaj mamy mozaikę do łazienki, również możemy się spytać, jaka jest powierzchnia, ile tych płytek musimy kupić, albo obwód. Obwód, powierzchnia. Ile metrów kwadratowych takiej mozaiki potrzebuje do łazienki. Tu mamy też pole na warzywa. Obwód, ile potrzebuje deski, metrów na przykład, czy centymetrów, żeby taki ogródek wykonać. Pole to jest nawet podzielone na takie małe nitką, żeby równo posadzić warzywa. Widzimy raz, dwa, trzy, cztery, razy raz, dwa, trzy, cztery, 16 takich malutkich kwadratów to będzie pole. Teraz zobaczmy bardziej matematycznie. Mam kwadrat, bok 3 cm, obwód 3, dodać 3, dodać 3, dodać 3, czyli 4 razy 3. Pamiętam o jednostce centymetry. A pole 3 razy 3, 9. 9 centymetrów kwadratowych. I ogólny wzór. Kwadrat o boku A, jego obwód 4 razy A, a jego pole A razy A, A kwadrat.